Witam, witam wszystkich. Dzisiaj zrobię takie inne wideo troszeczkę, ale będę musiał uważać z słowami, bo jesteśmy na YouTubie, więc pozwolicie, że będę manewrował słowami tak, żeby te wszystkie YouTube'owe algorytmy nie wykryły, o czym tak do końca będę mówił, ale wy, jako mądrzy ludzie, będziecie potrafili to rozkodować, nie? Także zaczynajmy. Ja myślę, że teraz, w tej chwili powoli zdajemy sobie sprawę, że znaleźliśmy się na takiej nowej płaszczyźnie patrzenia na tych, którzy poddali się szczypawkowaniu. Większość ludzi nie spodziewała się tego, ale zobaczcie, nieszczypawkowani jeszcze do niedawna byli traktowani jak trendowaci, a ograniczenia CV19 uniemożliwiły im pełnego uczestnictwa w społeczeństwie. Pamiętamy przecież, nie wpuszczano nas do restauracji, sklepów, siłowni, samolotów, urzędów i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy takie stare powiedzenie, które mówi: raz się jest pod wozem, raz na wozie. Ostatnio znalazłem artykuł napisany przez Laurę Wellington pod tytułem Niezaszczypawkowane samotne kobiety mówią nie zaszczypawkowanym samotnym mężczyznom. Ten artykuł ukazał się w jej blogu threadmb.com i na stronie americanthinker.com i to było chyba 21 października i pokazuje nam, jak amerykańskie kobiety podchodzą do randkowania z mężczyznami, którzy poddali się zabiegowi, no wiecie czego, tego właśnie, nie? Laura Wellington jest amerykańską pisarką. Jest jedną właśnie z tych samotnych kobiet, która mówi, że stało się dla nich taką nową normą, odnosi się do siebie i innych niezaszczypawkowanych samotnych kobiet, aby unikać mężczyzn, którzy podjęli tą eksperymentalną, no wiecie jaką terapię, no, związaną z Szczypawkami. Tak a propos, Laura Wellington jest absolwentką Ramapo College of New Jersey, który także ukończył kilka lat temu mój syn. Laura, tak a propos, jest uznanym takim blogerem, którego posty pojawiły się w różnych mediach, w tym w Wall Street Journal, w New York Times. Wielokrotnie była nagradzana za seriale telewizyjne dla dzieci, a także napisała kilka książek dla dorosłych i dla dzieci też. Jest również prelegentką tego takiego słynnego TED Talks. W wieku 35 lat straciła męża, który zmarł na raka. Została sama, aby wychowywać dzieci. Wielu ludzi w takich okolicznościach poddaje się i załamuje. Laura Wellington jednak nie poddała się, pokazuje przez jej pracę i życie, jak godnie pokonywać przeciwności losu. Także ta silna kobieta poruszyła moim zdaniem bardzo ważny temat. Temat, o którym społeczeństwa chciałyby w tej chwili już jak najszybciej zapomnieć, ale mleko się rozlało i już nie da się go posprzątać tak, jakby to chcieli globaliści. Według autorki zaszczypawkowani mężczyźni coraz częściej stają się taką personą non grata dla kobiet, jeśli chodzi o randki i spotykanie się z samotnymi kobietami. Wellington pisze, że nadrzędną obawą jest to, że szkodliwe skutki tej szczypawki mogą ostatecznie przedostać się do tych kobiet podczas na przykład intymnego kontaktu. I w tym artykule stwierdza, że i tak jest w tej chwili na świecie trudny klimat ten randkowy. On stał się jeszcze bardziej właśnie problematyczny dla niektórych niezaszczypawkowanych kobiet. Kobiety boją się bliskich relacji, takich jak wymiana płynów ustrojowych, śliny na przykład, nie mówiąc już o stosunkach płciowych. No oczywiście obserwujemy takie relacje także w małżeństwach. Ona mówi, że w tym artykule, że zakwalifikowanie samotnych mężczyzn do takiego standardu sprawia, że pula do wyboru jest dodatkowo niewielka dla kobiet, zwłaszcza jeśli mieszkają w tych komunistycznych niebieskich stanach, takich jak na przykład Nowy Jork, Kalifornia, Connecticut, New Jersey, Illinois. Co więcej, wielu samotnych mężczyzn nie wierzy, że nie są brani nawet pod uwagę tylko dlatego, że zdecydowali się na szczypawkowanie. Wśród najbardziej niezadowolonych, wrogo nastawionych nawet mężczyzn znajdują się ci, którzy ulegli szczypawkowaniu siłą i mają takie poczucie podwójnej kary, że no, wzięli tą szczypawkę, której tak naprawdę nie chcieli wziąć, ale ze względu na przykład, żeby nie stracić pracę, czy móc podróżować, no ją po prostu wzięli tą szczypawkę i wielu z tych mężczyzn nie radzi sobie dobrze z odrzucaniem przez właśnie te kobiety, które nie chcą takich mężczyzn. Kobiety jednak według autorki postrzegają to jako akt samozachowawczy i bezpieczeństwa w obliczu rzeczywistości, biorąc pod uwagę naturę takiej no, dużej części właśnie zaszczypawkowanych mężczyzn, którzy według niej nawet stają się agresywni. Może się to, moim zdaniem, to nie jest już jej przemyślenie, tylko moje, włączyć instynkt samozachowawczy gatunku. Zdrowe kobiety potrafią podświadomie wybrać zdrowego mężczyznę do tego, aby przedłużyć gatunek, tak jak to się dzieje zresztą w całym biologicznym świecie. Mając to na uwadze, dopóki no, wiele, wiele więcej nie zostanie odkrytych elementów na ten temat, jak ta szczypawka wpływa na życie, decyzja niechodzenia na randki z zaszczypawkowanymi mężczyznami pozostaje niezmienna dla wielu nieszczypawkowanych kobiet. Tak pisze właśnie Laura Wellington. Jeśli wydaje się to nieprawdopodobne, to zauważcie, że prezes oddziału farmaceutycznego firmy Bayer, Stefan Ulrich, przyznał się przed międzynarodowymi ekspertami podczas globalistycznej konferencji zdrowotnej w październiku 2021 roku, że szczypawki z tym całym M i tu wiecie R, N, E i A, tak mówię specjalnie, żeby Google tego nie wykrył, na CV19 są rzeczywiście terapią komórkową i genę, wiadomo jaką, nie? Poinformował tak właśnie taki magazyn LifeSite, przepraszam, w zeszłym roku. Więc dalej ta autorka pisze, że jeśli chodzi o kobiety, które z jakiegoś powodu zdecydowały się pozostać niezaszczypawkowane, łagodzenie wszelkiego ryzyka poprzez eliminację kandydatów na podstawie statusu szczypawki stało się dla nich taką kompletnie nową normą. Biorąc pod uwagę to, wielu Amerykanów twierdzi, że bliskość z zaszczypawkowanymi, czyli jak to powiedzieć, żeby właśnie znowu nie wywołać na YouTubie gotowania się algorytmów. Te zaszczypawkowani mają zmieniony, wiecie co, no powiedzmy genotyp. I to jest dla nich ryzykiem. W przypadku tych kobiet po prostu nie ma wystarczających informacji o szczypawce lub jej skutkach, aby uzasadnić to rozważanie, wyjaśnia Wellington. Nikt nie zna konsekwencji ani tego, co czeka tych, którzy przyjęli szczypawkę. No nie wiem, czy za dużo nie mówię, <laughs> bo może to się nadaje na Rumble, ale zobaczymy, puścimy na YouTubie. No, co będzie, to będzie. Nasz ten cały establishment medyczny sprzedawał społeczeństwu te gówienko, te wiecie co, pod fałszywymi pretekstami, wysuwając śmiałe twierdzenia o ich skuteczności, które okazały się bardzo, bardzo płaskie. W rzeczywistości te same pseudoelity źle radziły sobie z sytuacją CV19 pod każdym względem, a następnie kłamały nam na każdym kroku. To teraz wiemy dokładnie, to się coraz bardziej będzie ujawniało. A Laura Wellington wspomina o tym, stwierdzając, że w przypadku kobiet, o których mowa, nauka mówiąca o skuteczności szczypawek na CV19 niewiele robi, aby usunąć strach związany z tym, co obserwują wokół siebie. No po prostu dlatego, że nikt nie wie, komu mają ufać. Pod wieloma względami lepiej jest po prostu pozostać samotnym, nie łączyć się z kimś, kto pozwoliłby, aby ta tajemnicza, farmakologiczna, znana, te czary farmakologiczne, wiecie o czym mówię, zniszczyła na przykład jego układ odpornościowy, zwłaszcza gdy te tajemnicze farmakologiczne elementy no, mogą zostać przekazane przez aktywność seksualną. To dla kobiet jest bardzo ważne. Ja nie sądzę, że tylko Amerykanki tak myślą, ale także wiele kobiet na całym świecie. Mam nadzieję, że Polki też tak myślą. Nie? Wtedy zachowa się polski gatunek w przyszłości zdrowy i silny. Przypominam jeszcze, że rok temu wiele portali randkowych dyskryminowało oficjalnie niezaszczypawkowanych, utrudniając im na przykład założenie profilu lub musieli zadeklarować opcję statusu szczypawkowego. Tinder, Match, Hinge, Bumble, Badoo, Plenty of Fish, czy tam Our Time, wiele innych pokazywało na profilach takie naklejki z szczypawką CV19.
Pomysł umieszczenia tej plakietki szczypawkowej na aplikacjach randkowych pojawił się w Stanach Zjednoczonych w maju 2021 roku. Niektóre aplikacje do tej pory zawierają dodatkowe zachęty dla tych, którzy twierdzą, że są zaszczypawkowani. Tak, te zachęty to takie jakieś bezpłatne kredyty lub dostęp do funkcji premium, które zwykle kosztują więcej. W ogóle na przykład mogą zaszczypawkowani za darmo wysyłać jakieś tam wirtualne róże, super lajki i tak dalej, i tak dalej. Ten randkowy system Bumble umożliwił również swoim członkom dzielenie się preferencjami randkowymi związanymi z tak zwaną pandemią, takimi jak na przykład poglądy na temat dystansu społecznego, noszenia tych szmat i tego, czy użytkownicy czują się komfortowo, spotykając się na przykład w zatłoczonych miejscach. I ja to powtarzam już od wielu, wielu razy. Nadszedł czas, abyśmy się odpłacili tym wszystkim firmom, które współpracowały i współpracują z globalistami na każdym poziomie. Mówię tak, to zawsze, nie dajemy im swojej energii. Wypisujemy się z takich portali, rezygnujemy z subskrypcji, nie płacimy takim firmom, które popierały i popierają segregację sanitarną. Wracając do artykułu Lary Wellington, to twierdzi ona również, że niezaszczypawkowani rodzice ostrzegają teraz swoje dzieci, a zwłaszcza nastolatki, aby wystrzegały się potencjalnych chłopaków lub dziewczyn, które zrobiły sobie te szczypawki i są teraz żywymi, tykającymi bombami, no wiecie jakimi, nie? Kilka zamężnych kobiet także zwróciło się do niej i powiedziało, że rozwód stał się opcją, jeśli ich mężowie ugięli się pod presją szczypawek. I tak to właśnie informuje nas w tym artykule Lara Wellington. Co więcej, niektórzy ludzie obawiają się zaszczypawkowanej krwi. Jak ujęła to Mo Refn, to inna kobieta cytowana przez właśnie autorkę Wellington, niestety dopływ krwi też jest skażony, więc nie ma dla niej opcji transfuzji krwi. Niestety ośrodki krwiodawstwa w USA nie przechowują danych informujących o tym, czy dawcy zostali zakażeni lub zaszczypawkowani przeciwko CV19 i nie ma federalnego wymogu, aby w ten sposób identyfikować zebrane produkty krwiopochodne. Jak twierdzą eksperci, prawie 60% kwalifikującej się populacji USA jest w pełni zaszczypawkowanych, więc większość zaopatrzenia w krew w kraju pochodzi od dawców, którzy zostali zaszczypawkowani.
Doprowadziło to do tego, że niektórzy pacjenci, którzy są sceptycznie nastawieni do szczypawek, domagali się transfuzji tylko od osób niezaszczypawkowanych, co jak twierdzą ośrodki krwi, dawców krwi, nie jest to ani medycznie uzasadnione, ani operacyjnie wykonalne. W praktyce te ośrodki krwiodawstwa mają jedynie ograniczony dostęp do danej krwi, która nie została w jakiś sposób dotknięta tym, powiedzmy, może zmienię teraz nazwę szczypawki na chrząszcz, bo chrząszcz brzmi w Trzcinie, w Szczebrzeszynie, ogłupi kompletnie YouTube'owy <laughs> algorytm, więc powiedzmy, że zmienię w tej chwili wszystko na chrząszcze. I na tej podstawie taki lekarz, Katz się nazywa, pobrał próbki i oszacował, że od 60% do 70% krwi, która jest obecnie oddawana, pochodzi od zachrząszczowanych dawców. Ogólnie rzecz biorąc, ponad 90% obecnych dawców zostało zarażonych tym chrząszczem lub zaszczypawkowanych przeciwko niemu, powiedział właśnie inny doktor Michael Bush i on jest dyrektorem Instytutu Badawczego Vitalnet, który monitoruje poziom przeciwciał w próbkach w amerykańskiej krwi. Czyli mniej niż 10% zbieranej przez krwi nie zawiera przeciwciał na CV19, tak właśnie zauważył ten doktor. Coraz częściej osoby wymagające transfuzji oddają wcześniej własną krew lub proszą o darowiznę wyznaczonych niezaszczypawkowanych przyjaciół i członków rodziny. Krew osób z chrząszczami przeciwko CV19 nie jest oddzielana od krwi podawanej przez osoby niezaszczypawkowane w miejscach pobierania krwi. I to zaczyna być bardzo, bardzo poważnym problemem. To potwierdził lekarz, który pracuje w takim instytucie Merle Eldridge z Mississippi Blood Services, który właśnie twierdzi, że obecnie nie ma żadnych przepisów, które FDA wyznaczyłaby, żeby selekcjonować krew, która jest na przykład od ludzi, którzy dostali te chrząszcze. Nie? Wracając do artykułu Laury, to warte są też do odczytania takie dwie sentencje, które wyciągnąłem. I tutaj Laura przytacza słowa Katy McPherson, która mówi, że jeżeli ktoś zaszczypawkował się, to wiele mówi o tym, kim są ci mężczyźni, w tym o ich poziomie świadomości i definicji życia.
No, od razu możemy to... Ci, którzy są po naszej stronie i wiedzą, o co chodzi, od razu będą mogli określić właśnie poziom świadomości tych mężczyzn, czy też kobiet, nie? Ale drugie stwierdzenie, ogólnie rzecz biorąc, też mówi, ogólnie rzecz biorąc, odnosi się to także do noszenia szmatek na buzi. Gdy jesteś sam na zewnątrz lub w samochodzie i nosisz tą szmatę, mówi to wiele, wiele o takiej osobie. Możemy tu obserwować taki dynamiczny rozwój podziału ludzi, który wykracza poza osobiste, zdrowe wybory z tym związane. Załóżmy, że jest prawdą w twierdzeniu, że szczypawki, te chrząszcze na CV19 na przykład zmniejszają średnią długość życia i nawet lewicowcy zaczynają to zdawać sobie z tego sprawę i zdają sobie z tego sprawę. I teraz zobaczcie, jeśli ludzie, którzy są bardziej skłonni do nieszczypawkowania, są bardziej, na przykład kochają bardziej wolność, są konserwatystami, czy nie spowoduje to, że przyszłe populacje będą bardziej konserwatywne? Może to nawet wystarczy, aby, <laughs> tak to moje dywagacje, aby zmniejszyć liczbę wyborców demokratycznych w USA w przyszłości, no bo ci, którzy się lubią szczypawkować, po prostu będą umierać częściej, szybciej i będzie ich mniej. Ale jeżeli popatrzymy od strony lewicy, tych globalistów, jest tylko jedno rozwiązanie dla nich. Szczypawka musi być obowiązkowa dla wszystkich, ponieważ nie można sobie pozwolić, by opozycja miała przewagę. Mając to na uwadze, zadajmy sobie pytanie, dlaczego są tak zdeterminowani, aby nakazywać wszystkim naszym dzieciom właśnie te ukłucia? Myślę, że to doskonale odzwierciedla podział społeczeństwa, na którym rządzącym w tej chwili zależy. Laura Wellington pisze, kto by pomyślał, że status szczypawek stanie się tak kluczowy dla kultywowania nowych przyjaźni i relacji miłosnych dla większości naszego narodu. Podział już nastąpił i szkody, które go spowodowały, zostały już wyrządzone. Nic nie jest w stanie umieścić tego dżina z powrotem w butelce. Laura twierdzi, że zebrała odpowiedzi od ponad 80 tysięcy niezaszczypawkowanych samotnych kobiet i niezaszczypawkowanych samotnych mężczyzn. I także niezaszczypawkowanych par małżeńskich i niezaszczypawkowanych rodziców zaniepokojonych wyborami dotyczącymi relacji swoich niezaszczypawkowanych dzieci.
Wiem tylko, że jest wiele, ja znam nawet większość moich znajomych niezaszczypawkowanych samotnych kobiet, no, teraz stawia status szczypawki na szczycie swoich kryteriów przy wyborze partnerów do związków, powołując się na, tutaj przytoczę znowu słowa z jej artykułu, sok zaszczypawkowanych mężczyzn nie jest już warty wyciskania, ponieważ w ich oczach ten sok może być trucizną. No, to bardzo ostre stwierdzenie, ale coś w tym jest. Cóż, no, myślę, że wszystko możemy w przyszłości zmienić, ale to wymagałoby, aby ludzie ponownie zaczęli stawiać wolność i naszą boską kreację przed igłami, jakimiś strzykawkami odurzonych lekarzy i pielęgniarek, rządowymi guru i telewizyjnymi ekspertami, innymi urzędnikami. A przede wszystkim musimy odrzucić fikcję i fantazję wielkiej farmacji. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego krótkiego mojego wideo. No i do zobaczenia następnym razem.